Wybierz postać. Dobra, kim mogę zagrać? Parą wszyscy ostatnio grają. Buffy jakieś zostały czy coś?
Co, Fara?
No, wszyscy nią grają ostatnio.
Nie, nie. Ale słyszałem, że coś chyba... Czytałem jakiś raport mety z tamtego tygodnia, to mówili właśnie, że Fara wraca powoli.
To chujowo.
Bo Fara jest dobra na symetrę.
Możliwe, no. Właśnie tak.
Tylko jeżeli dobrze grasz.
A nie, wiecie dlaczego? Wiecie dlaczego? Właśnie przez metę z tankami. Jest hook, ale teraz jak Fara może tak wysoko latać, to hook jej nie dosięga. Reinhardt tak samo. No i D.Va jedynie co ten, ale...
Odsuńcie się.
Że jest meta ogólnie z tymi, z tankami. A D.Va jest dobra na tanków. A Fara jest dobra na tanków.
No.
Ola. Hej!
Hej, grubciu. Obcy ci się świeci na brzuchu.
Komu?
Tiger Genjin. Skradaj się, graj jak ninja.
Dobra.
Ciii.
<laughs> Dać ci okejkę?
Fajnie to wygląda, tak się skradamy.
<laughs> Wszyscy się skradają, kurwa.
O Jezu, ja tu się odwracam, taki wielki sadu Akrosa. Jaki fucking surprise. Symetry mają.
Jaki fucking surprise. Chodź tu, D.Va. Blop. No, nie ma symetrii, jak mi przykro. Nie czaję tego zasięgu huka. <clears throat> Za mało gram wieprzy.
Przeszłem.
Wszedłem. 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 Ale tam sludu, panie, rypią we mnie jak co.
Dzięki za apteczkę.
Zhaksowana?
Ach, pięknie za ścianką go. Ją. Go, ją, ona. D.Va to raczej ona. Tak blisko ulta. Kurde, ciągle D.Va mi się na celownik wala, no ja pierdzielę, co to ma być? Spoko, mam sekundę. God damn it.
Kurwa mać, jaki headshot.
Ciągle pod celownik mi D.Va wchodzi.
Zjebana zwiała jakoś.
Mam dzisiaj za dobrze, to jest złoto. To mamy farę. Co dobrze jej idzie.
Mam ulto. Wbijamy się?
Ja też mam ulta, tylko mało.
Wbijajmy się, wbijamy się.
Dobra.
Wszyscy. Nie, dobra, dwóch trafiłem.
<laughs> Wszystkich trafiłem! Nie widzisz nas. O, dobra, jednak widzisz. Masz priorytet widzenia.
Dobra, nie gram wieprzem, jest chujowy.
Pieprzy jest zajebisty.
Pierdolę go, nie umiem grać. Nie czaję tego hooka.
Ja pierdolę, co za teleport pojebany.
Nie czaję zasięgu. Zawsze im mało grałem.
O co chodzi?
Co, pojebało Zario gram? Liwa.
Gram, żeby wygrać!
Ale teleport nie działa.
Chyba będę musiała cię zestrzelić. Czas zwiększyć APM-y!
Ja pierdolę.
Aż to kurwa w Google wpiszę, bo to jest kurwa nienormalne.
Sakujesz tę apteczkę tam to dużo?
Tak, właśnie tam idę.
Okej. <laughs> Okay. Niech żołnierz rozpierdala. Nie wyszło mu.
Sakowana.
Kurwa, zostałem wessany jak...
Dzięki. Teleporter mają jebany. Dobre pytanie to gdzie?
Akurat kurwa w pół sekundy, jakbym szybciej się schował, to bym nie cokował.
Kurwa, zajebał mi 300 HP chyba Hanzo jebany.
Boże, ja tak bardzo nic nie robię w tym meczu.
Ja też się czuję bezużyteczny.
A ja nie. Ja się leczę przynajmniej.
Zapinamy pasy i startujemy!
Hanzo trzeba z nim, bo to jest masakra z nim. Aha, Farę sam zajebał. Okej.
Mam ulta.
Fara? Fara się sama zajebała?
Okay. Nie wiem, nudziło jej się może.
Mam ulta jak coś. Wbijamy się?
57%. No, ja nie ładuję dość szybko, więc... Przynajmniej nie tutaj.
Ale czekaj, dobra, jeszcze jedno podejście. Powiedz mi, kiedy będziesz ready na pewno. Ja jestem jak coś.
Czekać trochę podładuję jeszcze.
Dobra. Ja wbijam.
Kurwa, jebana zasysaczka, no.
I... Dobra, nie wbijam.
Przeczekać wszystkie ulty. Nie, żołnierz zabija wszystkich.
Ja pierdolę.
O.
Chyba bym więcej zrobił, grając smugą seryjnie.
Siemanka. Ładne, ładne.
No! No!
Ole combo.
Nie mówcie, że nie przejmiemy tego teraz, jak tyle zabijaliśmy.
Teleport.
Spokojnie, dam radę.
Jakaś laska jest się, wiecie? <laughs> Czemu dogrywka jest tak, by the way?
Zdobędę ten cel. Macie to jak w banku.
Ja pierdolę, zapaliłem się. Nie wierzę.
Dobra, to dzisiaj ty grasz drużynowym Genjim.
<laughs> Genji się zapalił. Uff. Sześć mamy dobrego healera, Sombry. No ja będę pchał. Gdzie to ulti? Coś na zadupie to ulti było.
A, bo wy tam na tyłach jesteś.
Jebany.
A Ana z niego strzela. Nice.
Bijemy się. Kurwa, jakim cudem?
Już na haks ten. Jest jakieś krótsze w ogóle to ulti, jak zultujesz. Jak kurwa, wiesz, jak normalnie to jest jakby dłużej to.
Nie ogarniam, dlaczego tak się stało, jak się stało.
No bo zhakowane na 100%.
No to nie wiem, jakim cudem on jebnął tego ulta swojego.
Ja tym bardziej. Jest jakaś zhakowana apteczka, żeby ci nabić ulty?
Tam z tyłu.
Ta mała? Co jest w budynku?
Tak, tam z tyłu, gdzie jest winda.
Dobra, dobra.
Tutaj gdzie.
A to trochę nie tutaj z tyłu.
A tam nie pcha... No dobra, skakuję ci.
Żołnierz tam ciśnie.
Żołnierz jest low strasznie. Już nie.
Swojego heala postawił lamus.
Lol.
Co ona się w ogóle nie mierzyła shifta, czy co?
Podwyższyć moje APM-y! Chyba będę musiała cię zestrzelić.
Ciekawe dla mnie. Idę po dużą zhakowaną apteczkę. A jeszcze... Zajebałeś mi apteczkę, halo!
No, musiałem.
<laughs> Odhakowała się!
Co ty gadasz?
<laughs> No.
Masz.
Okej, dzięki. 81% mam.
Ja mam 100.
Odpalam!
Kurwa, jestem zamrożony. Nie, jeszcze kurwa 4% mi brakło.
Kurwa. No ale w sumie oni nie mają nic na twoją kontrę, więc to tak poza Mei.
Ulti leci od Diwy? Może?
Punkt!
Może musiał. Razem. Że on nie strzela z tyłu na nas. Winston poleciał do przodu. Ult, ale kurwa nikogo tam nie ma.
Nie. Nie, głupio, bo mieliśmy kurwa farę, a z tyłu sobie stał kurwa Hanzo czy żołnierz i strzelał do nas z budynku.
No, to jest ta fara była chujowa. Jest w sumie i będzie. Do końca swoich dni w życiu.
No ja bym chyba lepiej Farą zagrał, przynajmniej lepiej niż tym Genjim, bo to już była jakaś parodia.
O jaki play of the game. Rescue, aimbot initiated i ciśnie.
What's an aimbot?
<laughs> Ulti żołnierza, kurwa.
Nie walczę dla zaszczytów.
Trzeba wdowie wyjaśnić. O chuj chodzi z aimbotem.
Dobra, jedna wygrana i będzie skrzynka.
Mam ponad połowę. Dobra, no co? To Torbjorn, Horn. Akcja.
Była cały turbo.
Hard cheese. <laughs> Lord Kwaren ma. O mat, znowu on. Który z nich to ta fara, tak? Pumpap. Wafelka. O, wafelka jest w przeciwnej dalej. <laughs>
Bo my cały czas gramy z tymi samymi ludźmi.
No, no, no.
Gdzie hakować mamy teczki? Gdzie chcecie? Które? To tutaj. Najpierw zhakuję. I potem tamtą dużą z tyłu.
A postawię na środku wieżyczkę, bo why not?
Bo why not? Why not?
<laughs> Bo why not? Nikt nie stawia na środku, więc dla odmiany. Gdzie będziesz haksił? Tam w tym budynku? Tym? Gdzie jesteś? Tutaj? Tutaj to mało?
Tak, tak, to mało będę haksił.
Też chcę się przejechać, fuck no.
<laughs> Taki krasnal podskoczył i nie trafił w platformę.
Wracajcie tu. <laughs> A ja będę mógł być na windzie ciągle. Jej. So fun. Nie da się na windzie dawać graffiti. Tam tu. Co jest to?
O kurwa, to się zdążyłem cofnąć.
Ty, on cię zajebundą.
Młotem mi pierdolnął.
Pozwól, że postawię tutaj wieżyczkę.
Ale teraz nam się przyda Sombra. Wow, Tiger, AKROS.
<laughs> Haha, kombo na windzie.
Co wy kurwa robicie?
<laughs> Stoimy na windzie. Ole Tiger, żeś go sprzątnął.
Tiger!
Uuu, trenowałeś? Czekaj, już tam i do armor dać, kurde. Zasłużyłeś. Ty, wieżyczka, weź stań przed nią. Where are you?
No ja pierdolę! Znowu mnie nie cofnęło, co to kurwa jest?
Na górze masz armor jak coś. 1, 2, 3, 4, 5. I zamknęli mnie. God fucking damn it. Pozwól, że przy tobie postawię wieżyczkę.
No, bez kitu ani razu nie udało mi się przeteleportować teraz w tym meczu.
Ten żołnierz skurwiający. Tu, tu, tu.
O, pierwszy raz się udało. Mam ulta jak coś.
Teleportnąć? Czy co się pierwszy raz udało?
Teleport, no.
Macie armor? Tu zbędne mi. O, to nie ja. No czemu mnie?
Masz ulta?
Ja padłem.
A, nie ma wieżyczki.
Padłem i tak. Nie miałem ulta. Mam 10%. Sik, idę do was. No, chujnia, co?
Jeszcze tu walczyłem.
Chuj. Kurwa, życia potrzebuję.
Pierdalaj.
Tiger, ty kurwa graj wdowo zawsze już, do końca życia
No. To jest, kurde... Bog.
i rób przesiadę, żebyś miał taką dupę.
Bog tej gry.
Nie trafiłem teraz.
Kurde, powinieneś Smajcie grać bogiem.
Ej, ale payload jedzie.
No, wszędzie z tym robi. Turbiornem tylko. Nie mamy tumka. A, mamy wieprza. Tepaj się.
Ja mam teleporta!
Jak to tak, no?
Plecy.
<laughs> Jak wpierdol dostał.
Kto?
<laughs> Żołnierz wyskoczył mi przed ryj, to dostał wpierdol. <laughs> Jak to jest zajebiście wygląda. Kurwa, mam ulta prawie 10, 9, 8.
Masz ulta? Masz?
Mam!
Ładuj.
Ładuję!
Ani kroku dalej.
Ta brzydota! Co dostanie nowego skina, bo tamten był brzydki i mnie bije.
Plecy żołnierz idzie.
No, dostał wpierdol.
Dobra.
Reinhardt, uwaga. Achtung, Achtung. Zajebano mi apteczkę. Na górze jest chyba Reaper drop.
Żołnierz, ten, Reaper idzie. Reaper idzie z boku.
Reaper gonna drop ult. Chyba, może, nie wiem. Never mind.
A, Reaper mnie zajebał. A ja mam prawie ulta. Weź sobie tą apteczkę, to... A dobra, chuj, bo zginiesz i tak.
Apteczko, kurwa apteczko. Behind! Mnie to dziwi, że oni dalej się patrzyli do przodu, jak mi tam czterech było z tyłu. 65 ulta mam. Coś mi nie idzie to ładowanie ulta. To dobre ulti, zapalisz wszystkich, kurwa.
Tylko szkoda, że...
<laughs> Zacięła się.
Od przybytku głowa nie boli. Komu pancerz?
Na górze Reaper z żołnierzem.
Kurwa, nie zdążyłem uciec. Ten Reaper z żołnierzem na górze, co?
Nie chcę się wychylać zbytnio.
Zdążyłem uciec.
What? Dalej jest na górze ten Reaper? Ja, znaczy kurwa żołnierz, dobra, zdech, nice.
Nie.
Dzięki, Tigerus.
Już nie ma.
A na mi tuczek moją wieżyczkę.
Mam ulta.
Ja na 71.
Jebana, jak ona to zrobiła?
Kurwa!
Stawiaj tą wieżyczkę szybko, bo ja mam ulta.
Stawiam, 92 mam.
Mam 100.
Ja 94. Hakuj to.
Hakuję.
Gdzie kurwa? Kurwa, wieżyczka ledwo widzi. Ja pierdolę, chuj postawił.
Żołnierz jest na plecach.
Nie ma. A Reinhardt ma ulti?
Ma ulti, ale zhakowany jest przez chwilę. Ale ma ulta.
Kurwa!
O kurwa, akurat się cofnąłem jak ten
Stary, ja to przeżyłem. <laughs>
Jakim cudem?
Ktoś mnie kurwa wypchnął. Nie, chuja, chociaż... Nie, ja tam... Nie. Już kurwa, ktoś tam się ciągle klepie. No, teraz to już nie.
Kurwa, Mei mnie odcięła.
Przecież że słyszę dźwięki, jak uderzam w wieżyczka, to chuja, tylko dwa pierwsze słyszałem.
Kurwa, zbugowany jest ten pierdolony teleport.
Napisz do Blizzardu, może dostaniesz nagrodę jakąś.
Za wykrycie buga, nie?
No, w niektórych grach rozdają. W LoLu kiedyś rozdawali.
Od tego jest Reddit, kurwa.
Kurwa mać, no.
Hakowany.
Wieżyczka leci, jeden... Kurwa mać! Reaper. Tak blisko ulta jestem. Nie będę zmieniał. Nie będę. Będę grał Torbjornem do końca moich dni. Nowy main.
Ja mam ulta prawie.
Nie mam wieżyczki.
Nie mam pytań, kurwa, jakim cudem on ulta mógł użyć? Nie mam kurwa pytań.
Nie, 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 nie. On był sakowany przecież. Co to za bullshit?
Nie mam kurwa pytań.
Wiesz, może być tak, że Sombrze się coś zjebało.
Weź nie graj sam. Zbagowana jest Sombra w chuj. Cholera.
No ale przecież nie było żadnego patcha.
Może był jakiś hotfix, który zjebał coś. O, ta <laughs> wieżyczka, co to? To tutaj zabijaliśmy na początku. Aha, i nie wiem, co ja zrobiłem, no ale dobra.
No ale patrzcie, ile osób sakowałem. 18 trafień impulsem.
Masz lajka.
Ja jestem kurwa z siebie dumny, zabiłem 16 osób chyba.
A grałeś w ogóle tankiem w tym meczu, czy nie?
Nie, grałem tylko wdową.
No zajebiście.
No, ile miałeś krytycznych trafień?
Jest skrzyneczka.
Nie wiem, z 7?
Miał trochę chyba.
Miałem zabici przegrzaniem 7. Nice.